Ohayo gozaimasu, bo rano jest, jak to nagrywam. Znam się. Kochira wa Penchardo desu tsugi no episode yokoso. Nie, nie umiem po japońsku. Mam nadzieję, że się przywitałem, a nie obraziłem. Witam wszystkich w kolejnym JapAnBoxie, czyli rozpakowywaniu paczuszki z fajnymi rzeczami prosto z Japonii. To już kolejny taki, jeżeli nie widziałeś, linki do tamtych filmów masz w opisie, ewentualnie kliknij sobie gdzieś tutaj. Zobacz, montowałem jak dla siebie, nie jak dla obcego. I dziś myślę, że będzie dobrze, a nawet bardzo dobrze, bo fancików troszeczkę się uzbierało. Tak tylko sobie myślę, bo tak naprawdę to Marcin, z którym te paczki kombinujemy, kontroluje to wszystko i tylko on wie, co tak naprawdę tam nakupowałem. Ale czy kiedyś było tak, że nie było dobrze? Było? Nie, nie było. No to dziś też będzie dobrze, zatem zapraszam do odcinka i pamiętaj, nie bądź sknera, zasubuj tera. Dobra, teraz trochę może popsuję wam tego YouTube'a, ale wiecie, jak YouTuber otwiera paczkę na wizji i mówi: o super, super, zobaczymy co tam jest, ale będzie fajnie, ale będzie, ale będzie. To wiecie, to trochę nie tak, bo on już wie co tam będzie. No przecież to kupił, no nie? Dobra, to o super, co tam będzie, co tam będzie, zobaczymy, zobaczymy. Jakby wam to powiedzieć... Ale to z, z Japonii przyjechało, to ja nie wiem. Dobrze rozpakowane, sięgam po pierwszą rzecz z paczuszki. O tak, panie, bardzo dobra rzecz. Na to polowałem i się udało w bardzo ładnym stanie, w kartoniku i tak dalej. Będziemy na to sobie patrzeć za chwilę z bliska, ale fajnie, bo sześcioprzyciskowy pad do P C Engine. Avenue Pad tak zwany. Zobaczymy co dalej. Yy, jakaś taka paczka, a w środku widzę, że padzik chyba jest i zasilacz chyba jest. Za chwilę przejdziemy do czego to. Oje, kolejny pad do Super Famicoma. To może znaczyć tylko jedno. Ale co? Nie wiem, za moment będziemy patrzeć dalej. O, mamy paczkę, chyba w środku jest padzik. Ale jaki to za moment. Także kolejna rzecz, kolejna paczka, padzik. Yy, kabelek, taki kabelek, kabelek. Oj, zasilacz mamy. Zasilacz do jakiejś konsoli oczywiście, no bo do czego? Zasilacz w takiej paczce. O je, taki Maryś. Jakiś takiś Maryś. Nie wiem, nie wiem co to za Maryś. Taki Maryś. O nie, panie, Super Famicom. Kolejny. Wiecie co to oznacza? Jeżeli ktoś widział co się stało z poprzednim, to oznacza to samo. Także Super Famicom. Takie łoto? Nie, takie łoto to. No, powiem szczerze, że w stanie wskazującym na, yy, prawda, <laughs> ho, ho. Zaraz sobie ocenimy z bliska. <laughs> Oho. Dobra, będziemy oglądać. Na to też plan jakiś już mam. No i ostatnia paczka. Takie coś i takie duże, ale to wiecie co. Przechodzimy na stół i będę rozpakowywał po kolei. Rzucimy okiem z bliska, w jakim to jest stanie, co to jest, a później będą testy. Zobaczymy dalej. Dobra, bądźcie ze mną. No dobrze, a więc tak, na pierwszy ogień idzie Namco Neccon do Play jeden. Była recenzja na kanale, kto nie widział, może sobie zobaczyć. Ten padzik został kupiony przeze mnie za naprawdę dobre pieniądze, ale widzicie dlaczego? Bo jego stan jest taki. To jakiś glucik jest, który schodzi troszeczkę, ale no glucik jest. Trzeba go rozkręcić, trzeba go wyczyścić, trzeba go po prostu zrobić, żeby jakoś wyglądał. Tu gdzieś pozacierane coś na rogach, ale generalnie nieźle. Nie, nie jest taki zluzowany mocno, także może nie był używany dużo, fajnie odbija. Także działa to dobrze, tylko że wygląda po prostu strasznie. Dlaczego mam kolejny? Yy, bo już jeden mam taki. Nie, nie, nie powiem więcej, jeden mam taki już. A może zostawię sobie dwa? Pewnie. Dwa to nie jeden. Zawsze mieć więcej, lepiej więcej jak mniej. Dobra, tak, także Namco Neccon taki.
Ok, już rozpakowany z folii Avenue Pad sześć do P C, P C Engine. W takim oto pudełeczku, proszę bardzo. Front wygląda tak bardzo ładnie. Mamy górę, boki, wszystko takie samo. Tutaj od spodu mamy całą instrukcję obsługi, proszę bardzo. Ja się nie znam, jak ktoś się zna, może mi powiedzieć. Tak wygląda instrukcja obsługi tego pada. <laughs> Także spoko, spoko, fajnie, fajnie. Zajrzyjmy do środka, jak to wygląda ten padzik. Nie chciałbym tej kartonika uszkodzić, bo kartonik na wagę złota. Proszę bardzo. O, jest! Czy mamy instrukcję w środku? Tak, nie ma instrukcji. Pad jest, no powiem wam, słusznych rozmiarów. Pad jest w ładnym stanie, ma tą folię taką jeszcze nałożoną tutaj. Oczywiście folii nie będę ruszał, nie będę zrywał, ale ma folię założoną, która jest tak jakby zabezpieczająca ta folia, jak kupujemy ten pad nowy. Jest założona ta folia. Proszę bardzo, mamy autofire'y, slow albo off fire, off on fire, jedynka i dwójka. Mamy A i B, czyli podejrzewam, że to jest jakiś rozdział tych przycisków. Mamy sześć przycisków. Sześć, sześcioprzyciskowy pad z krótkim kablem, jak to do tej konsoli, z taką wtyczką, jak to do tej konsoli. Czy działa? Będziemy za chwilę sprawdzać, będzie okazja. Natomiast taki padzik w bardzo ładnym stanie. Super, pierwsza klasa, powiem wam. Uszkodzeń żadnych tu nie widzę. Ej, naprawdę w świetnym stanie jest ten pad. Cena była bardzo dobra, ja cenami może nie będę wam rzucał, bo to nie o to chodzi, ale cena była bardzo dobra. Także padzik. Jego cena troszeczkę powyżej stówki. O. Także w Japonii mają fajne rzeczy, zobaczcie, można trafić. Bardzo ładny stan, w pudełeczku i tak dalej. Chowam to i bierzemy następny fant. Mamy kolejną rzecz i mamy oryginalny do konsoli Neo Geo Pad, prawda? Tak jak był wydawany do Neo Geo C D. Taki oto padzik. Klikający, bardzo fajny. Jego odpowiednik, taką, taką tą nową edycję od, od eight bit Do, tak? Od eight bit Do mam też kupioną z triggerami. Tutaj była recenzja, kto nie widział, proszę, tutaj gdzieś link będzie, albo wrzucę w opisie, bo już nie wiem, nie wiem czy, czy dam radę wrzucić. Padzik fajny. Całkiem inne odczucia są jak z tego, z tego nowego pada. Natomiast tutaj to mamy takie samo. Są takie mikrostyczniki i to sobie tak działa. Bardzo fajnie, spoko, spoko. Od spodu mamy S N K, padzik sam też jest w bardzo fajnym stanie. Nie jest nigdzie tutaj coś uwalone i tak dalej. Wszystko się ładnie trzyma, że tak powiem, kupy, brzydko. Nie jest brudny, lekko tu jest przerysowany gdzieś jest, ale był używany, tak? A więc przerysowany ma być prawo. Fajny kształt, fajnie to wygląda. Czy będzie działał? Zobaczymy sobie w odpowiednim czasie. Dzisiaj nie będę go testował, bo dziś konsoli Neo Geo nie będę podłączał dla pada jednego. Będzie okazja przy następnym razie, bo będzie coś znowu do Neo Geo, kolejnej paczce z Japonii, ale o tym w swoim czasie, tak? Także taki oto padzik do Neo Geo jako kolejna rzecz.
No dobrze, mamy taki oto padzik do Super Famicoma. I padzik do Super Famicoma jaki jest, wszyscy wiedzą, tu się nie ma co rozwodzić. Taki oto jest, krótki kabelek, jak to do Super Famicoma takie są. Bardzo ładny stan, nie jest pożółknięty, nie jest nigdzie uszkodzony, bardzo ładny. To będzie oczywiście do zestawu razem z konsolą, także taki oto padzik do Super Famicoma. Ostatnio były chyba cztery, dzisiaj jest jeden, bo więcej przecież mi nie potrzeba. Także taki padzik do Super Famicoma w bardzo, ale to bardzo ładnym stanie. Nawet nie jest nigdzie za mocno porany. Lekkie czyszczenie i będzie dobrze. No to okej, jak był padzik do Super Famicoma, to mamy i oryginalny zasilacz do Super Famicoma. Nintendo, jest zresztą tutaj napisane ładnie. Tak wygląda oryginalny zasilacz do Super Famicoma. Co więcej? Nic więcej. Starczy. Stan nieważny, bo to zasilacz tylko, chociaż też jest ładny w sumie. Także, no, na bok. Zasilacz jaki jest, wszyscy widzą. Okej, była też gra w zestawie do Super Famicoma i to jest coś takiego. Czym to jest? Nie wiem. Mario jest narysowane na pewno. Co to jest napisane? Nie mam zielonego pojęcia. Na pewno są osoby, które wiedzą, ja nie wiem. Także taki kartridż do Super Famicoma też w stanie, no wiadomo, w takim stanie jak wszystkie żółkną z tyłu strasznie, do połowy żółkną. One potrafią, tył żółknie, przód nie. Tak, tak to wygląda. Generalnie dobry stan do zestawu z konsolą, która też będzie tutaj, ale to do tego za moment. Także taki oto kartridż, taką oto grą. Ej, tego nie będę wypakowywał, bo to jest po prostu kabel sygnałowy do konsoli Super Famicom i też jeszcze kompozyt, tak? Kompozyt i audio, lewy i prawy. Także tutaj nie będę tego wypakowywał. Dziś będziemy testować sobie Super Famicoma, ale z kabla, którego mam R G B do tej konsoli. Nie z tego kabla, ale jest w zestawie kabel kompozyt. Będzie też w zestawie do konsoli. W kolejnej paczce były rzeczy dwie. Był zasilacz do konsoli P C Engine Duo. Taki oto zasilacz, oczywiście oryginalny, japoński. Stan zasilacza jest jakby nieważny, także tak wygląda oryginalny japoński zasilacz do konsoli P C Engine Duo. I był pad Avenue Pad, ale trzy, czyli Avenue Pad, ale trzy przyciskowy, bo taki był w zestawie do konsoli. Trzy przyciski to trzy, trzy, trzy przyciski też lepiej jak dwa przyciski, ale generalnie o trzy za mało, <laughs> ale jest spoko, taki padzik był w zestawie też w bardzo ładny stan. Widzicie, on ma zerwaną tutaj tą folię i jest już tutaj porysowany delikatnie, tamten miał folię na swoim miejscu, także nie będę folii tamtym zrywał, będę używał, ale nie będę zrywał folii. Taki padzik w stanie bardzo fajnym, one są większe niż oryginalne troszeczkę. Z tyłu jak to wygląda? Czy coś lata w środku? Nie, myślałem, że coś lata, dobra. Z tyłu y, tak wygląda ten pad, nie ma żadnych uszkodzeń. One są generalnie z dobrego tworzywa zrobione, takie sztywne, chropowate tworzywo. Ono nie jest takie podatne na uszkodzenia. Z przodu tak, z przodu jak najbardziej, ale z tyłu nie. Także tak to wygląda. Bardzo ładny padzik, spoko też, trzy przyciski, fajnie. Tutaj w Street Fighterze znowu trzeba ranem zmieniać chyba ręka, noga na pewno. Nie pamiętam, czy ranem się zmieniało. Także taki oto padzik był i to było w paczce numer dwa. Takie rzeczy do P C Engine Duo.
I dobrze, pojawia się konsola Super Nintendo Super Famicom, czyli tak mówiłem, kupiłem kolejnego Famicoma, tak? Super Famicoma, który Super Famicom, o ten porcik troszeczkę taki był używany. Ten Super Famicom będzie, będzie na sprzedaż po prostu. Tak jak ostatnio był na sprzedaż taki jeden, ten będzie też na sprzedaż. Taki oto Super Famicomik, czy działa? Zaraz sobie oczywiście sprawdzimy, będziemy to testować. Tył wygląda następująco, naklejka standardowo jak Super Famicom japoński, tak one się prezentują tutaj, jakby nie ma nic nadzwyczajnego. Śruby ma oryginalne takie Nintendo Security, także nic nie było grzebane. Tyle w temacie. Czy jest pożółknięty? Nie jest. Jak widzicie, konsola nie jest pożółknięta, delikatnie może gdzieś, ale to jest tyle o ile tak naprawdę. Czy jest porysowana gdzieś? Nie jest porysowana. Jest przetarcie tutaj, w tym miejscu na, na przycisku power. Widzę delikatne, ale to jest taka, wiecie, kosmetyka. Sama konsola jest w stanie bardzo, ale to bardzo dobrym. Tutaj nie ma co narzekać. Także taki oto Super Famicom w bardzo dobrym stanie tak naprawdę. Także, no cóż, świetna sprawa. No i na sam koniec konsola P C Engine Duo, bo wcześniej były do niej wszystkie akcesoria, także jest też i sama konsola. Dlaczego kupiłem kolejną konsolę? Bo była w dobrej cenie. Jaka, jaka jest decyzja co do tej konsoli? Nie wiem. Nie mam pojęcia, co będę robił z nią dalej. Na pewno będę się chciał nią zająć, bo zobaczcie, w jakim ona jest stanie. Ona jest w stanie, no, tragicznym, to jest coś przyklejone i tak dalej, trzeba ją wyczyścić, trzeba ją zrobić. Natomiast sprawdzimy za chwilę, czy ona w ogóle działa. Tak wygląda, nie? Tutaj jakby nic się nie działo, nie ma żadnej karty. Jeżeli chodzi o napęd, o laser, no to tutaj laser wygląda... No cóż, wygląda całkiem dobrze. Nie mam dzisiaj izopropanolu, żeby przeczyścić oczko. Jak będziemy robić testy, jak nie będzie działać, może być wina brudu, ale no oczko wygląda na czyste. Natomiast nie wiem, nie mam pojęcia, to wiecie, to różnie z tym bywa. Także zobaczymy sobie, jak to będzie tutaj wyglądać. Stan jest no taki, jaki jest. Na razie muszę sprawdzić, jak ona w ogóle działa, co ona sobą prezentuje, ta konsola. Jeżeli chodzi o tył tej konsoli, to mamy taki oto standardowy tył. Też mamy zabezpieczenie oryginalne, zabezpieczające wkręty, czyli w konsoli nic nie było grzebane. Ewentualnie jak ktoś skręcił to na oryginalne wkręty, po prostu nie, nie kombinował nic, bo w mojej konsoli te wkręty są zamienione na zwykłe krzyżaki, czyli była za bardzo kombinowana, to jest jakby cała tak, jak być powinna. I tyle w temacie. Także tak wygląda to P C Engine Duo. Dobrze, słuchajcie, to teraz nie pozostaje nic innego jak przejść do testów. Przetestujemy sobie tą konsolę, na pewno przetestujemy Super Famicoma. Także za moment wracam z pierwszą już konsolą na testy. Okej, słuchajcie, mam podpiętą konsolę P C Engine Duo. Mam włożoną płytę z grą Fatal Fury Special, też włożoną kartę rozszerzenia pamięci, żeby sprawdzić, czy w ogóle to pójdzie, czy to się uruchomi, czy to tak będzie działać. Nie wiem, podejrzewam, że nie, nic nie robiłem, nic nie czyściłem. Zamykamy klapkę, po prostu próbujemy uruchomić oryginalną grę. Wciskam Run, rusza, piszczy, skwierczy. Dziękuję, do widzenia, napęd nie działa. Tak, nie działa?
Nie działa. Rozpędził się, coś zaskwierczał i stwierdził, że ma dosyć. Czyli po prostu standard. Będę musiał sobie pokombinować z tym napędem, z tą konsolą, rozkręcić, wyczyścić, sprawdzić. Może wymienić głowicę, bo mam też głowicę. Zobaczymy, co z tego będzie. Będę musiał nad tym podziałać. Pewnie głowica będzie do wymiany. Także no tutaj jakby, jakby nic z tego wiadomo. Natomiast to, co jeszcze sobie zrobimy, to y, uruchomię oczywiście tutaj, prawda, turbo swoje Everdrive'a, turbo Everdrive'a i sprawdzimy, czy będzie, jak będzie działać, jak będą działać, jak będzie działać Street Fighter z tym padem, czy on w ogóle będzie działał. Odpalał konsolę. Street Fighter dwa Champions Edition, proszę bardzo. Zobaczymy, czy to sobie radzi i jak to sobie radzi z sześcioma przyciskami. Czy to w ogóle ma rację bytu jakąś, bo tego nigdy nie wiadomo. Musi się załadować, także zobaczymy. Szkoda, że napęd nie działa. No cóż, kolejna konsola do roboty, ale tego się spodziewałem, że tak będzie. W razie czego mam do podmianki, mogę przełożyć napędy z moją konsolą, zobaczyć, czy to w ogóle są jakieś zmiany, czy coś to daje, czy, czy nie. Nie wiem, zobaczymy. A tutaj zobaczymy sobie, czy to w ogóle działa, czy to w ogóle pójdzie, e, cokolwiek. Na razie mamy loading, do not turn off. Dobrze, to nie będę turn off. Czy to działa? Mam nadzieję, że muzyka jest ok. Dobra. E, opcje, co my tu mamy w opcjach? Czy to działa? Pad jeden. Widzicie, jest tylko pad na trzy T. Nie ma. Jest. Przełączamy na B i mamy na sześć przycisków. Panie, jestem w domu. Dobra. Exit, nieważne, nie interesuje mnie to, chcę tylko sprawdzić, jak to będzie działać. E, fajnie, nie ustawiam żadnych opcji, w sensie o to mi chodzi. Działa góra, lewo, prawo, wszystko działa. Kena bierzemy, szybka jedna akcja, szybkie, szybka jedna rozgrywka, super, że działa, jestem zadowolony, przeszczęśliwy bym powiedział. Teraz jak się będzie grało na tym padzie, w tego, w tego Street Fightera? Ręka, no, ręka, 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 tylko tu jest ręka, noga, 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 no panie, no panie w domu, nie? Jest ręka, super, ej. <laughs> Jest, jest na wypasie, powiem wam. Padzik, pierwsza klasa, działa jak należy, super. Śmiga, bardzo dobrze. Ej, w końcu tego Street Fightera gra się na tej konsoli normalnie, tak? A nie jakieś wymysły, kurcze, że prze, prze, przełączanie startem, runem czy innym, inną rzeczą tam, nie? Dziwną. Patrzcie, chcę nogę, chcę rękę, mam rękę, chcę nogę, mam nogę, mam co chcę, tak? Sobie. Bardzo dobrze, panie. Tak i tak, tak Street Fightera trzeba żyć. Pamiętaj, że masz u góry, masz rękę, a nie gdzieś grzebiesz tam. Mam nadzieję, że tylko dźwięk jest ok, bo, bo różnie z tym bywa. Poszło? Poszedł. Poszedł. Na razie. Pięknie, to powiem wam, pięknie działa. Dobra, słuchajcie. No cóż, szybkie podsumowanie jest takie, że napęd nie działa, ale konsola jako tako działa. W sensie działa tutaj mi ten Everdrive, nie mój, Turbo Everdrive. Dobra, podłączamy konsolę Super Famicom i zobaczymy, co tam się będzie działo. A tu jest, no, połowicznie dobrze, bym powiedział. No dobrze, słuchajcie, mam podpiętego Super Famicoma, który działa, dobra wiadomość. A grą, którą wpięliśmy w, w konsolę, wpiąłem w konsolę, to jest Super Mario Collection. Czyli standardowa gra jakby dla, dla tej konsoli, tak? No dobra, Super Mario Collection ładnie, gra sobie wszystko pięknie, ładnie. Odpalimy sobie jakąś grę, sprawdzimy na szybkiego. Super Mario może być jak najbardziej, osiemdziesiąty piąty rok, proszę bardzo. Lecimy z tematem, działa, działa, pad działa, konsola działa, wszystko czyta, działa, wszystko pięknie, ładnie. Powinno być dobrze, tak mi się wydaje. Czy będzie dobrze, sprawdzimy sobie za moment. O, działa ładnie. Maryś skacze, czyli wszystko gra i buczy, gra i trąbi zespół kombi. Chociaż w tym wypadku jest dobrze. Wiecie co, kupowanie konsol yy, takich na kartridże jest pewniejsze, gdyż yy, po, no po prostu one będą, mogą, większe prawdopodobieństwo, że będą działać. Tak, o, o, to jest dobre określenie. Większe prawdopodobieństwo, że będą działać, bo yy, z konsolami na C D to widzicie, różnie bywa, nie? Natomiast, o, pomyliłem się przyciski. Natomiast, no, no co? No, no jest okej, no, cieszy mnie to, że działa, no. <laughs> Cieszy mnie to, że działa i, i czego chcieć więcej, no. Dwa etapy sobie pykniemy. Pykniem, bo odwykiem w Mariana i tyle. Proszę bardzo, tam, nie wiem, skoki, coś tam, żadnych bonusów nie bierę. Skaczę sobie cztery tysiące punktów, czy tam nawet pięć, jakoś tak to było. Bardzo ładnie, sprawdzimy sobie jeszcze jeden etap yy, i tyle w temacie. Mam jeszcze jedną grę na Super Famicoma, swoją, World Heroes. Natomiast World Heroes nie będę pokazywał, bo ten cartridge nie działa dobrze, nie jest wyczyszczony, zabrudzony, kupiłem go dawno temu, na O L X-ie tak leży. Muszę go po prostu wyczyścić sobie, żeby po prostu móc go odpalać tutaj wam, bo, bo, bo ja tutaj będę świrował, nie? Że, że nie wiem, nie działa mi cartridge i będę się tutaj pocił zaraz, nie? A to nie o to chodzi, żeby się pocić. Chodzi o to, żeby grać i żeby było miło. Dobra, w każdym razie. Dobra, halo, panie. W każdym razie konsola działa i to jest bardzo dobra, dobra, dobra wiadomość dla mnie. I tak jak mówiłem, konsola będzie po prostu na sprzedaż z tytułu tego, żeby po prostu zwróciły się koszty wysyłki, tak? Tej paczki, bo koszty wysyłki paczki z Japonii małe nie są. Absolutnie małe nie są, a zawsze lepiej, prawda, wyjść chociaż tutaj na zero. No, przyda się na P C Engine. <laughs> Także, także zobaczymy, co z tego będzie. No, tyle w temacie. Słuchajcie, Marianek działa, robi to dobrze. Aha, jeszcze muszę zaliczyć skok, skok, panie, w przestworza. Yy, także, no to co, skok w przestworza działa, działa, bardzo ładnie. Kolejny etap. Nie wiem, czy za Mario zaraz nie będzie do mnie jakieś awarie i pretensje tutaj, że robię coś takiego. Padzik śmiga, jest dobrze, konsola działa, jest dobrze, gra działa, jest dobrze, będzie do zestawu, spoko, nie ma problemu. Mariana, pograj się zaszkodzi, ktoś może być zadowolony. Oczywiście, teraz gram na, na kablu, o, jakie menu fajne, na kablu, na kablu R G B swoim, do konsoli będzie kabel SCART, natomiast obraz, jak widzicie, tutaj nie jest idealny. W konsolach japońskich jest gorszej jakości niż w europejskich.
Tak to jest niestety, takie są fakty, tak to wygląda. Dobra, to co? Słuchajcie, robimy drobne podsumowanie tego całego tutaj mojego ambarasu dzisiejszego. No i tyle, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy JapAnBox. Czy to fajna nazwa? Nie wiem, tak sobie wymyśliłem. Podchwytliwa? Nie wiem, może tak sobie wymyśliłem. Dobra, nieważne. W każdym razie to, co dzisiaj tutaj sobie razem tutaj obczailiśmy, że Super Famicom działa, P C Engine działa połowicznie, trzeba ją zrobić. Ten tutaj padzik jest do roboty, N E C Con do roboty. Mam jeszcze pada do Neo Geo C D, który będzie testowany w swoim czasie, gdyż czekam, aż przyjdą mi oryginalne gry dla Neo Geo C D, bo parę ich będzie i będziemy sobie testować również tego pada. No i oczywiście co jeszcze? Ten padzik, no, raczej działa, zapomniałem go przetestować, ale pewnie działa. Za samych padów nie będę tutaj, prawda, się wygłupiał. I to w sumie tyle z tego, co tutaj dzisiaj do mnie przyszło. Chyba tak, chyba tyle. Także, Marcinie, dzięki tutaj bardzo za pomoc. Oczywiście po raz kolejny, bo jak mówiłem na początku, wszystko kombinowaliśmy razem z Marcinem. Całe te paczki japońskie. Miałem działać coś samemu, ale jakoś tak, nie wiem, zobaczę może w swoim czasie. Poradnik miałem nagrać, ale zobaczę w swoim czasie. Dobra, słuchajcie, i tyle. Czekam na kolejną paczkę, zobaczymy, co tam będzie, co tam będzie, ale nie wiem, co tam będzie. Pewnie, że wiem, co tam będzie, bo wiem, co kupowałem, ale wy nie wiecie, co tam będzie i to na tym polega cały pic. Ale nie będę wam robił tutaj, wiecie, czaru, nie będę was czarował, że o, nie wiem, co tam jest. Wiem, co tam jest. Także spoko, ale chcę, żebyście dowiedzieli się również i wy. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Tyle, tyle. Tak. Zatem dzięki wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na ostatnie, jeżeli nie widzieliście. Pozdrawiam was, Penchard, i do następnego. Trzymajcie się. Cześć. I pamiętaj, nie bądź sknera, zasubuj tera, bo kolejne Japan Boxy już za niedługo.